Otóż witam was wszystkich na y, Pinewoodzie. Sorki, że chyba było tak głośno. A dzisiaj sobie zagramy w Pinewood Computer Core, ale, ale zrobimy przejażdżkę specjalną. Już wam dałem wczoraj chyba ankietę, nie, przedwczoraj, chyba czwartek, y, żebyście mi podali, y, co, y, jakbym, jak jeździć na Pinewood Computer Core, czy tam nie łam, czy tam łamać przepisy, jechać więcej sto dziesięć kilometrów na godzinę i tak dalej. Otóż wybraliście, żebym jechał więcej niż sto dziesięć kilometrów na godzinę. I oczywiście sobie to zrobimy, ponieważ y, chcieliście. I pamiętajcie, że tak będzie w każdą sobotę, więc no. Więc może wam y, w środę y, dam ankietę, żebyście, żebyście mieli czasu. A dzisiaj sobie pojeździmy, ale sto dziesięć kilometrów na godzinę. Czy nawet więcej. Dobra, okej. Dobrze, że sobie zmieniliśmy. Tylko że będzie problem. Boże, co ty robisz? Co on odwala, gościu? Boże, już bym padł. O, dobra, zabił go. Bardzo dobrze, bo, bo ja mu wjechałem. Ponieważ on se stał, a poza tym jeszcze yy, wolno jechał. Dobra, otóż se pojeździmy. Otóż se pojeździmy. Yy, dzisiaj. sto dziesięć kilometrów na godzinę, ponieważ czego chcieliście, więc no mi nawet nie mówcie, że ja, łamam, ja łamię przepisy. Co ty robisz? Chcę, żebym cię zastrzelił? Dobra, ok. Co ten gościu odwala? Dobra, okej. Jedzie. Dobra, jedziemy sto dziesięć kilometrów na godzinę. O, widzę, że tutaj jakiś widz. Widzę, że jakiś widz mi się tutaj przytrafił. O nie, meltdown. Meltdown najgorzej. Pozdro-, ty, pozdrawiam was. Pozdrawiam cię, Kubek mi. No. No i jeszcze podpala mi pociąg. Bardzo dobrze. Dobra, okej. Ale chociaż to będzie ładny efekt, ponieważ, ponieważ jak skoro jedziemy sto dziesięć kilometrów na godzinę, no to może ten. To może... Yy, może ten w sumie... Mm, w sumie będzie dobry efekt, jak pojedziemy sto dziesięć kilometrów. O, popatrzcie. Popatrzcie na to. I pięknie, walnęliśmy. Walnęliśmy se w, w szkło. No. Dobra. Akurat se przy, yy, akurat przytrafiłem się w mojego widza. Yy, ten yy, Kubek Mi.
No. Więc y, przytrafiliśmy w widza. Przytra-, przytrafiłem się wi-, do widza. Co, co ja mówię? Przytrafiłem, yy, po prostu trafiłem w, w widza. A ty co robisz? Chociaż na razie nie będę go zabijać, nie. Na razie nie chcę zabijać go. Tylko co tu się dzieje? Dobra, okej, ten, ko-, ten pociąg jest ewidentnie wykolejony. Dobra, okej. Okej, możemy sobie jechać. I jeszcze trochę sobie ponagrywamy, ponieważ, yy, no, jeszcze jest trochę czas do jakby meltdownu. Tylko że jest problem, bo bym musiał później zakończyć, prawda, bo, bo później będzie wybuch, prawda, a, a, a nie przeżyję tego, chociaż, chociaż się mogę tam schować w schronie, więc no, schronie, no, tak. A w niedzielę wam powiem, yy, niedzielę wam powiem, yy, gdzie się schronić. O, podpalał mi, podpalił mi pociąg, bardzo dobrze. I zium. I po pociągu ewidentnie. Normalnie, normalnie to, to tak jakby nie przestrzegał przepisów, prawda? Ale oczywiście sto dziesięć kilometrów na godzinę, no to to też jest jakby nieprzestrzeganie przepisów, ponieważ ja łam wykro-, ja kurde, y, wykraczam prędkość. Ale dobra, w sumie chociaż, y, dobrze, że mój widz podpala pociągi, bo jest tak, taki lepszy efekt, lepszy efekt. No, lepszy efekt jest, więc no, fajnie. Dobra, okej. A, a w ogóle nie wiem, co ja bym wam powiedział. Będę na odcinku. Tak. Dobra. Jeszcze... A w sumie to nieważne, nieistotne nawet. Ale dobra, okej, jedziemy sobie sto dziesięć kilometrów na godzinę, jak, jak, jak wam mówiłem. I zium. I wjechałem. Nie, chociaż nie wjechałem mu. Chociaż mu nie wjechałem. Dobra. Ale co tu się dzieje? Dobra, okej. Ok. Dobra, widzę, że się tutaj, yy, widz, yy, cieszy. Więc no. Boże, jest taki ruch, że do, że do tego... Że muszą w, ten... Mm, muszą nawet jechać do Launch Silos albo tutaj w prawo, bo tam też jest schron. Dobra, okej. Co tu się w ogóle dzieje? Ja chcę, ja chcę, kurde, jechać sto dziesięć kilometrów na godzinę. Pięknie jeszcze bez kierowcy bombowcy. Normalnie super.
Core temperatures are now exceeding safe levels.
Ty co se stoisz na pociągu? Niestety musiałbym cię zabić. Dobra, okej.
Evacuation protocol now in place for Pinewood Computer Core Complex.
Yy, dodasz. Tak, po odcinku. Pod odcinku.
Attention, all personnel may proceed to the emergency rocket launch silos.
Po odcinku. Tak, bo nie wiem, czy odycy, bo... A, mimo to i tak to cenzuruję, nieładnie. Nieładnie mi cenzurują. Proszę wyłączyć mi tutaj cenzurowanie. Uff, dobra, dobrze, że nie jest w sumie... Yy, w sumie dobrze, że nie jest bez... Aha. Aha, i teraz se chyba nie pojeździmy. No pięknie.
Dobra, okej. Przecież nie, nie ma. Nie ma tu kół. Znaczy w sensie y, siedzenia. Ale dobra, jeszcze może z dwie przejażdżki i tyle. I tyle starczy. <clears throat> Dobra, okej. Okay. Pamiętacie, że filmiki są codziennie, prawda? A jesteśmy już blisko sto pięćdziesięciu, sto pięćdziesięciu y, subów, prawda? Y, czekajcie, przyciszę se muzykę. Y, a już brakuje nam dziesięciu subów, właśnie dziesięciu subów. Ojejku, teraz będzie trzęsienie ziemi. Ty co ty robisz? Co se stoisz? Jutro... Yy, dobra, tak, napiszę. Dobra, okej. Mm, dobra, napiszę sobie na private, prawda? On pisze na private, no to ja też może napiszę. Yy, o jedenastej. Yy, o, dobra, o jedenastej równej, więc no. Będę spoko. Dobra, okej, my sobie pojedziemy sto dziesięć kilometrów, prawda? O, o w mordę. O w mordę, ale, ale wykoleiłem sobie pociąg. Dobra, okej, usuwamy. Dobra, <laughs> X D. Czekajcie. Boże, co ja robię? No, śmieszne w sumie, bo, bo ja kurde, tak, tutaj był kierunek prawa, a ja to tam wjechałem tutaj w ten tor. No, w sumie to jest dla beki. Ale dobra. Yy, jeszcze ostatnia przejażdżka i koniec odcinka, bo niestety jest meltdown. Oczy, oczywiście też po, przed, przed wybuchnięciem yy, tego koru, yy, przepraszam, jakbym tutaj nazwał, yy, reaktor koru, przed wybuchnięciem jeszcze sobie możemy ponagrywać, tylko że teraz brakuje, brakuje świata. Światła, o nie. Aha. Aha, i pięknie, i teraz jest, i teraz ktoś wybuchnął pociąg. No pięknie, pięknie, normalnie piękni kierowcy bombowcy. Dobra. No nawet już mówią, żeby ewakuować, yy, ewakuować do Launch Silos, czyli do, do takiego miejsca, gdzie, yy, gdzie, gdzie tam można uciec rakietą, prawda? Mm, to też będzie... Ja nie wiem, co, co mówi, bo, bo tutaj niby jest... Bo niby są tutaj tagi. Ja nie wiem, dlaczego gościu se stoi na pociągu. Ale tu jest zakaz postoju. Tylko ruszyć. Trzeba ruszyć tylko. Prawda? I ostatnia przejażdżka, myślę. No i tyle. Tak naprawdę chciałbym wam powiedzieć, że jutro mam urodziny, więc no. I zium. I cyk. I cyk, ale żeśmy wjechali. Normalnie pięknie. Normalnie pięknie. Pięknie jechanie sto dziesięć kilometrów na godzinę. Jazda z sto dziesięcioma kilometrami sto dziesięć. Normalnie jazda, yy, która, oś-, która nawet, yy, wylicza więcej niż sto dziesięć kilometrów na godzinę. I słuchajcie, teraz już będzie koniec odcinka niestety. Yy, no chciałbym jeszcze ponagrywać dłużej, no ale niestety no meltdown jest, czy tam cooldown? Tak, meltdown. Yy, no i niestety, no i niestety w sumie, o, no i, no i sami teraz widzicie, że będzie meltdown. Dobra, pamiętajcie, że do, że do końca, do końca, yy, nie do końca, Boże, do połowy grudnia, czyli do szesnastego grudnia dobijamy sto pięćdziesiąt subów. Powtarzam, sto pięćdziesiąt subów. Yy, a jesteśmy już tego naprawdę blisko. No i oczywiście dobijamy dwieście pięćdziesiąt subów, po-, ponieważ na tą okazję wybuchnę, yy, ten, wybuchnę pociąg nuklearny przy kulantach. No i oczywiście, y, widz mnie też poprosił, abym pozdrowił go na odcinku, no to oczywiście pozdrawiam. Yy, Kubek mi. Zapiszę sobie teraz to na notatniku, sekunda. Y, o, notatnik, y, dobra. Y, Kubek mi. O, o kurde, czekajcie. Y, Kubek mi. Dobra, okej, zapisane. No i oczywiście będę sobie to pamiętać, więc no. No i w sumie trzymajcie się, jeżeli chcecie, abym wa-, was pozdrowił na odcinku, no to, no to możecie być na Pinewood Computer Core, jak ten gościu, czyli w sumie widz. No i filmiki oglądajcie codziennie, na bieżąco, zostawcie lepiej, y, tego, mm, dzw-, lepiej dzwoneczek, aby być na bieżąco. No i w sumie to tyle, widzimy się w następnym odcinku, pa!